Witam w końcu po pół roku od momentu, kiedy tu zamieszkaliśmy, uruchomiłem rekuperację. Także zobaczymy, jak to będzie działało. Ogólnie działa już, wiem, bo wczoraj ją podłączyłem. Zaraz pójdziemy tam do tego pomieszczenia, gdzie wisi rekuperator i pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda, jak to jest spięte. Tutaj jesteśmy teraz w garażu moim, czyli w tym, który jeszcze jest nieskończony, nie ma półek, jak widać. Trochę badziewia mojego, lodóweczka, która jest do oddania, bo używaliśmy do tej pory takiej, nie mieliśmy nowej. Mieliśmy po prostu używaną od znajomych pożyczoną, dzięki tutaj Agnieszce i Mańkowi przy okazji. I musimy ją teraz oddać, także jest już przygotowana. Tu mamy taki fajny napis, oby śmieci nie były tu wysypywane w tym garażu, żeby było ich jak najmniej. Jakieś tam już wieszaki, wiadomo, to takie półki w garażu tego nigdy za wiele. No a teraz przejdziemy do pomieszczenia tutaj tego gospodarczego. Mam nadzieję, że tu jest różnica świateł, ale mam nadzieję, że będzie to widać. Poza tym nagrywam nową kamerą pożyczoną od syna, albo no syn mi pożyczył. To jest, jak widać, pompa, która moja stoi. To jest moja kotłownia, jakby maszynownia, nie wiem jak to nazwać. No maszynownia bardziej, bo to już nie taka kotłownia typowa, nie ma peletu, nie ma węgla, nie ma drewna. Czyli mamy tutaj takich trochę półek nawalonych też i jakieś tam wszystko, co się przyda. I obejrzymy się w drugą stronę. I tu zobaczymy z tej strony właśnie mój rekuperator. Pamiętajcie, to nie jest reklama tego rekuperatora. To jest jeden z najtańszych rekuperatorów na rynku. Niestety nie jest jakimś tam super fajnym i zarąbiastym. Kosztuje 2,5 tysiąca, ale robotę mam nadzieję, że będzie swoją robił. Ale nie ma elektroniki, nie ma nic, dlatego jest to 2000 tańszy od innych tam, taki podstawowy, chwalony, sprzedawany przez monterów, to 4-5 tysięcy minimum kosztuje rekuperator sam, a tutaj 2,5 tysiąca i też będzie robił. Także no co mamy tutaj? Mamy tutaj czerpnię, jak widzicie. Niestety tu źle, no źle powymierzałem trochę i porozplanowałem to. On powinien wisieć bardziej w tamtą stronę. Cały ten rekuperator. No wyszło jak wyszło. I tu mam bardzo krótki dolot tej rury powietrza. Tu gdzieś będę jeszcze próbował wstawić jakąś grzałkę. Najlepiej wodna by była, ale nie wiem, czy tu mam gdzieś dojście wody. Zobaczę, pomyślę to z czasem. Zobaczymy, jak to będzie się sprawowało w zimę. No i tyle. Tu było za mało miejsca, więc musiałem zamiast takiej sztywnej rury Spiro, musiałem dać taką rurę dwusetkę. To jest rura, która Idzie do komina, możecie na przykład ją dać tam, taka gięta, tak? Bo po prostu nie mogłem wsadzić już kolanka, miałem za mało miejsca, czyli źle trochę to wszystko rozplanowałem. Ale tak to jest spięte. Tu mamy wlot powietrza, który cofa się już z mieszkania. Tutaj mamy nawiew, czyli to powietrze, które idzie do mieszkania. Zobaczcie, jak fachowiec zrobił dziurę, a tym fachowcem to oczywiście byłem ja. Tak mierzyłem, tak celowałem, że tak wyszło. Czyli tam idzie do mieszkania, tam wraca, a tu już jest wyrzutnia i wyrzutnia jest najdłuższa. Trochę tutaj, jak widzicie, jest tych rur, no nie jest jakoś tragicznie, ale jest. Ta wyrzutnia idzie tutaj później i idzie na jakby północną stronę. Zastanawiałem się nad tym, czy powiedzmy nie zmienić tego, żeby właśnie tu wziąć czerpnie, a wyrzutnię zrobić tu, ale tak na ogródek to mi nie za bardzo, blisko już jakby tam sypialnianych tych, bo pamiętajcie, że z wyrzutni idzie, jakby nie patrzeć, brudne powietrze, tak, czyli te zużyte. Więc już tak zostało, tu będę potem myślał. Na górę nie pójdziemy tam, tam wykorzystałem te rury, które miałem, czyli te takie elastyczne rury spire z ociepleniem. One będą jeszcze tylko docieplone i to będzie wszystko. Dlaczego je zostawiłem? Bo pooglądałem sobie filmy, jak firmy montują, firmy montują i tam oni montują na takie właśnie, też wkładają takie elastyczne te pod te jakby ocieplone rury. To jest trochę za mało tego ogólnie ocieplenia, ja tam dołożę, ale montują, więc ja też pomyślałem sobie, że niech będzie. I wczoraj została uruchomiona, działa pięknie, z tym, że troszkę, nie wiem czy słychać, ja może tutaj troszkę kamerkę podsunę, to przy tym włączniku tutaj, to nie jest taki główny włącznik, tam jest jakiś coś, co kieruje tą centralą. Jest troszeczkę głośno. Tutaj już mało słyszę. Tu mamy pokrętło mocy. Posłuchajcie teraz. To jest maks. W sumie wentylatorów prawie że nie słychać, troszkę tylko, bardziej słychać szum powietrza, który gdzieś tam sobie pompuje, jest wypompowywane i pompuje do środka. Także nie ma jakiegoś tam problemu z tym. Teraz zaraz pójdziemy jeszcze do anemostatów wywiewnego i nawiewnego. Niestety nie mam takiego porządnego, profesjonalnego aerometru. Mam taki, ale taki badziewny, gdzieś kupiony tam na jakimś gdzieś portalu. I jeszcze bateria padła, także w sumie to można powiedzieć nie działa, ale trochę działa, bo jak dmuchniemy, to ten wiatraczek tutaj Nie wiem, czy widać, mam nadzieję, o, teraz stanął. Także ten wiatraczek troszeczkę tam nam pokazuje. Nie będzie oczywiście tutaj mierzonych jakichś przepływów, bo ja uważam, że to zupełny bezsens, jakieś tam podciśnienia, nadciśnienia i te. To już wyrosłem z tego. Tak z początku też myślałem, jak zakładałem to rekuperację, żeby tam wszystko spasować, żeby tego. Myślę, że tutaj naprawdę to jest jeden wielki bełkot marketingowy, ale oczywiście ktoś tam może powiedzieć, że nie, że jak będzie na przykład za wysokie ciśnienie, to będą wam oczy łzawiły albo coś innego, albo głowa was bolała. No niech tak będzie, niech oni tak myślą. Ja uważam, że to jest nieprawdą, że po prostu no, naprawdę to musielibyście wyłączyć, jak gdyby wyłączyć wyciąg, a włączyć tylko nadmuch, więc wtedy może byście mieli tam jakieś nadciśnienie, a tak to raczej nie ma żadnych szans. Poza tym coraz otwieracie czy okno, czy drzwi, bo to i tak wychodzicie na taras, wchodzicie do domu, więc te ciśnienia się niwelują i równają się z tym ciśnieniem atmosferycznym, który jest na zewnątrz. Chociaż przy tych domach szczelnych, jak teraz to się mówi właśnie, że niby tak powinno być to wszystko pięknie dobrane, ale ja już wiem, że firmy tego nie dobierają, po prostu mają to głęboko w poważaniu i tylko to na papierze ładnie wygląda, na projekcie, jeżeli tam ktoś jeszcze robi, a ogólnie jest to jeden wielki taki, no, bełkot marketingowy. Także pójdziemy jeszcze, zobaczymy tylko, jak to wygląda tutaj w mieszkaniu. Wyłączę kamerkę na chwilę i za chwilę włączę już tam przy anemostatach. Teraz właśnie sprawdzimy tym anemostatem fachowca, jak to działa. On ogólnie, jak wam mówiłem, jak się dmuchnie, to działa, tylko nie pokazuje tutaj na tym ekraniku tych różnych przepływów, z jaką siłą itp. Tu jest anemostat nawiewny. Zobaczcie, teraz na przykład stoi ten wiatraczek. O, i już ruszył. Teraz zobaczcie jeszcze raz, nie wiem, czy to będzie widać. Ja może bliżej tak sobie przystawię to troszkę. Widać, jak ładnie daje powietrze, jak się kręci i staje. Także tutaj działa pięknie. Idziemy teraz zobaczyć jeszcze na drugi, do kuchni. Ja nie wiem, czy byliście tutaj u mnie w chałupie kiedykolwiek, jak to już mieszkamy. Rewelacji nie ma, ale już w zasadzie mamy wszystko pokończone. Nie ma tam, jak widać, jeszcze wypoczynku, będzie nowy. Nie ma obudowy też kominka, ale to przyjdzie swój czas i się zrobi. I teraz Wam pokażę też na tym wywiewnym.
No i tu jesteśmy przy wywiewnym anemostacie. Ja zaraz postaram się to pokazać. Mam nadzieję, że to będzie widać, jak ten działa. Kurna, nie mogę tutaj kamerki za bardzo ustawić. O, mam nadzieję, że już widać, jak kręci wywiewny. Teraz odsuniemy i staje. Kręci i staje. Czyli summa summarum, jak wiecie i widzicie, działa to. Ops. Mamy świeże powietrze. W tym rekuperatorze filtry są do zmiany takie za grosze, tam się kupuje tylko specjalny materiał i teraz można wymienić. Tam jest też czujnik zatkania tych filtrów. I co? No i tyle. No idziemy stąd, bo nie ma co tutaj za wiele gadać. Nie wiem, czy pokazywałem kiedyś, jak tutaj mieszkam. Więc przy okazji, jako tako tam z grubsza pokażę. No mieszkamy, no jest fajnie i tyle. No, nie ma co tam wchodzić za bardzo, pokazywać. Tu syn pracuje, zarabia kasę, bo nikt więcej inny w tym domu nie chce zarabiać, więc co? Takie życie po prostu. A tutaj mamy garaż, wejście do garażu. Z tego jestem bardzo zadowolony, że garaż jest od razu połączony z mieszkaniem. Także wszystkim polecam takie rozwiązanie. No, chyba że ktoś tam nie ma kasy i garaż sobie dobuduje później. Ale tak to jest bardzo fajna sprawa, że garaż jest od razu połączony. To na dzień dzisiejszy, gdzie ja na przykład nie mam jeszcze tarasu zrobionego z tamtej strony, to w tej chwili jest tutaj najlepsza moja miejscówka. Tym bardziej, że mogę sobie tu wieczorkami posiedzieć i na przykład popatrzeć, co tam słychać w tamtym lesie. Tu dość często wychodzą łosie, czasami sarenki, ale łosie najczęściej i nas odwiedzają. Tam te moje karmniki, jak nie wiem, czy pamiętacie, wiszą. Nie wiem, jak tu pod słońce będzie widać, bo trochę razi. Tam też mam wystawiono taki słup z sosny i sól jest tam taka pastewna dla krów, ale to i zwierzyna też lubi, także co, no chyba wam pokazałem to, jak to mniej więcej tam jest. No. A w garażu jak w garażu, no. Troszkę już bardziej porządek, ale jeszcze do ogarnięcia, no. Dobra. Miało być o rekuperacji, więc nie będzie tutaj jakichś innych pierdół. Trzymajcie się.